Cześć! Jest dziewiąta rano, właśnie ruszamy na wyścigi do Kempton. Także postaram się pokazać, jak to tutaj wygląda. Mamy przed sobą około dwie i pół godziny drogi, także odezwę się, jak tam dotrzemy. Jest to tor tak naprawdę na dwa rodzaje wyścigów. W oddali widać trybuny. Dla fanów wyścigów płaskich będą tutaj rozgrywane wyścigi po podłożu all weather. Takim jak tutaj widać, to jest podłoże, które cały rok będzie miało taką samą elastyczność. Tutaj wyścigi będą rozgrywane przez cały rok. A w oddali widać na trawie jest to tor do wyścigów płotowych, co postaram się za chwilę Wam tutaj bardziej pokazać. Nie wiem, czy to dobrze widać, postaram się podejść bliżej. Jest tam takie, za tym samochodem tutaj, jest tam takie kółeczko czerwone. Przybliżę dokładnie tu. To się nazywa winning post, czyli to jest po prostu linia finiszowa, celownik. Konie będą szły do wyścigu tutaj obok tej takiej kolumienki tutaj. Za chwilę to pokażę z drugiej strony. Tutaj będą miały swój pierwszy kenter i w zależności, gdzie będzie stała maszyna startowa, to albo będą kentrowały prosto do maszyny, albo będą się wracały, ale nie ma tutaj czegoś takiego jak w Polsce, że konie będą szły przez sam środek toru, tylko będą szły po prostu po pobieżni, po której będą później biegały. Tutaj, gdzie stoję, jest to linia finiszowa dla wyścigów po trawie płotowych. Zaraz za barierką jest linia finiszowa dla wyścigów płaskich po all weather. I tu też bardzo fajnie to widać, bo jest tu płot, także to nie jest wbrew pozorom ostatni płot wyścigu. Tutaj wyścigi, wiadomo, są na dłuższy dystans, więc konie będą skakały te płoty najczęściej przy pierwszym okrążeniu toru. A tutaj jest taka, jak widać, ta barierka, ona się rozgałęzia, więc zazwyczaj przy następnym okrążeniu będą szły tutaj po prawej i będą galopowały aż do celownika na końcu. W Polsce markery są ustawione co sto metrów, tak? Czyli widzimy, że koń jest sto metrów, dwieście metrów, trzysta metrów, sześćset metrów do celownika. Tutaj markery są ustawione co furlong. Furlong to jest około dwieście metrów. Także, także oglądając wyścigi w Anglii, jeżeli widzimy, że konie mijają cyferkę jeden, to wcale nie są sto metrów do celownika, to jest de facto dwieście metrów, dlatego tak jak tu widać, jest marker pół furlonga, czyli stąd będzie dokładnie sto metrów do celownika. Na każdym angielskim torze wyścigowym będą dwa padoki. Jeden będzie taki jak tutaj za moimi plecami. Tutaj wychodzą konie prosto ze stajni, nieosiodłane i są osiodłane zaraz przed wyścigiem w tych tutaj boksach do siodłania. Kiedy są gotowe już do, do, do wyścigu tak naprawdę, to przenoszą się na tak zwany parade ring, czyli główny padok, gdzie rzeczywiście tam będą wsiadali dżokeje. Postaram się Wam to pokazać, ale tutaj po drodze, jak widać, nie wiem, czy to dobrze widać, tu gdzie jest napis Jockey Club, to jest dokładnie dżokejka, czyli jest tu miejsce, gdzie dżokeje się ważą, gdzie zostawiamy dla nich popręgi, zostawiamy dla nich kolory, gdzie odbieramy siodło do siodłania. Odwrócę teraz kamerę, żeby Wam pokazać, bo tutaj przed... Tu jest właśnie tak zwany parade ring, czyli to jest właśnie miejsce, o, gdzie konie będą paradowały już osiodłane przed wyścigiem. Tutaj jeszcze jest, proszę, szybki rzut na właśnie dżokejkę, skąd będą wychodzili dżokeje i właśnie stąd będą oni wychodzili dokładnie tutaj z tych oszklonych drzwi, co widać tam w głębi, i będą sobie szli, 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 aż dojdą na, na nasz parade ring, na padok. Tutaj rzut, proszę bardzo, na trybunę od drugiej strony. W tym miejscu tutaj wszędzie tu jest tak zwany premier enclosure, czyli tutaj będą raczej stali właściciele, czy jacyś tacy hmm, goście, którzy mają, powiedzmy, lepsze bilety, mogą być bliżej dżokejów. A z kolei za tym tutaj białym płotkiem tam dalej to będą już normalnie widzowie. Tu jak widać jest padok, gdzie niestety teraz jest korona, także tutaj jest, trochę są pozmieniane zasady, ale zazwyczaj będzie wyglądało to tak, że konie będą szły dokładnie tą trasą, którą ja teraz idę. Na trawie będą stali dżokeje razem z przedstawicielami trenerów, bo tutaj niestety trener nie może się rozdwoić, być na kilku torach, także zazwyczaj jest jakiś przedstawiciel zwany traveling head ladem, który będzie konia siodłał, rozmawiał z dżokejem. I tutaj jest miejsce, gdzie będzie prezentowane trofeum. I tutaj są takie słupki. Jest jeden z numerem jedynka, potem nic, potem nic i dwójka. Zazwyczaj są tutaj cztery konie, które ukończą pierwsze, drugie, trzecie, czwarte miejsce. Przychodzą tutaj, są pokazywane publiczności ze względu na koronawirusa. Będzie to niestety tylko koń pierwszy i drugi. I po skończonym wyścigu, już po, po pokazaniu zwycięzców, konie będą wracały Będą wracały już po prostu sobie z powrotem tą drogą do domu. Mam nadzieję, że trochę udało mi się Wam przybliżyć, jak to wygląda. Jest to trochę inaczej niż w Polsce, ale myślę, że nie gorzej, nie lepiej, po prostu inaczej. Konie powoli zjeżdżają się na wyścigi, tak jak widać, z ramp rozładunkowych, gdzie są samochody, idą tutaj do stajni i na samym wejściu jest kontrola chipu, e, przydzielany boks. Potem konie będą sobie chodziły w zależności od trenera pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, w zależności też jak długą drogę pokonały. I będą odpoczywać, czekać na swój wyścig. Stajnie się powoli zapełniają. Tak jak widać, sporo koni, sporo rzeczy przygotowanych. Praktycznie prawie, że każdy koń przyjechał z innej stajni, niektóre z różnych części Anglii. E, są tutaj, zaraz pokażę, to jest jedna linia stajni. Zazwyczaj będą tu konie do jednego trenera. Tutaj mamy drugą część, często tutaj będą stały kobyły. Proszę bardzo. Także pierwszy wyścig rusza już niedługo, za około, za około godzinę. I wyścigi będą rozgrywane aż do godziny ósmej wieczorem.
Yeah, look better with a mask on.
Oh, you do the video camera.
Um, royalties, please, royalties, royalties. Hey.
My już po wyścigach, za jakieś piętnaście minut jedziemy do domu, także myślę, że znowu dwie i pół godziny drogi, koło ósmej wieczorem będziemy już z powrotem. Także tak to wygląda cały dzień na wyścigach. Duty dobiegł trzeci, także już chyba wszyscy zadowoleni.